Siemano wam wszystkim ludzie, jestem Dawtos, witam was w kolejnym odcinku Papers, Please. Jak widzicie, jesteśmy jeszcze na scenie końcowej po dniu trzynastym, chociaż nagrywa to w inny dzień, jak co jesteście w stanie stwierdzić po mojej fryzurze. To jest całkowicie kurde zrobione na szczerze, bo no, moje włosy nie są aktualnie w najlepszym stanie, ale nie przeszkodzi nam to kurde w kontynuowaniu naszej przygody w Arstotzce, kurde, na posterunku granicznym. Mamy dzień czternasty zatem, nie, nie wiem kurde, czy wpuściłem tego Stefana Gary w dniu poprzednim, więc możliwe, że on dzisiaj przyjdzie. Zaraz się o tym przekonamy. Chyba go nie wpuściłem. Chyba go wczoraj nie było, więc on pewnie przyjdzie dzisiaj. Mamy jeszcze kurde dwie wizytówki. Jak widzicie, nie mamy hajsu w ogóle na nic. Zabrali nam kurde wszystko, bo nas, nas kurde donieśli. No ale no cóż, zdarza się. Ale dobra, co nam tutaj piszą? Inspektorze! Ministerstwo Sprawiedliwości domaga się naszego wsparcia. Codzienny biuletyn będzie od teraz zawierał opisy trzech najbardziej poszukiwanych na świecie przestępców. Porównujcie ich zdjęcia z twarzami petentów i niezwłocznie zatrzymujcie podejrzanych. Poszukiwanie. O ja pierdziu. Może jakoś tak sobie to umieszczę. Twarz pod kurde podejrzanych, co ja... No, nie, niedobrze wam powiem. To jesteś podejrzana? E, słuchaj, no tak trochę tutaj podobieństwo trochę jest. Wielka to niezgodność, no właśnie. Nie masz nic do powiedzenia, to swój areszt. <laughs> Nawet nie będę sprawdzał, no jesteś na liście poszukiwanych, więc co? Nie rozumiem, no to... Skoro nie rozumiesz, to wyjaśnij, słuchaj, na komendzie. No chyba, że cię zaraz, zaraz od, odstrzelam tutaj pod tym murem. Jest taka opcja, dobra, kim ty jesteś? Nie masz na liście? Jesteś tylko przyjazdem. Długość pobytu czternaście dni, dobra. Data ważności się zgadza, tutaj data ważności się zgadza, kod, kodzik się zgadza. Jose, Josefina Palfrez chyba się zgadza. E, kobieta, skal. No bo to się zgadza. Tutaj to się zgadza. Niewielka głowa, no powiedzmy, dobra, waga się zgadza, wzrost się zgadza, chyba się zgadzasz, koleżanko. A jeśli nie zgadzasz, no to mówi się trudno, kiedyś musi być ten pierwszy błąd w danym, w danym dniu. Dobra, kolejny. Next. No, wszystko się zgadzało. O, Ezik. Dokumenty, co, co nam takie napisali? Nasz podarunek był zbyt duży. Ministerstwo Informacji sprawdza wasze związki z nami. Następny agent pojawi się dziś. Rozwiąże problem. Powstrzymuje, powstrzymując go, ryzykujecie wiele. Okej, czyli dzisiaj ten Steven przyjdzie i on rozwiąże, rozwiąże problem, co? Dobra, no musimy wpuścić tego Stevena. Pytanie, czy on będzie już teraz? Oj. Inżynieria. Praca.
Hmm. Kilka tygodni. No, praca kilka tygodni. Chyba nie wiem, czy chcę testować swoją... Swoją, kurde... O, teorię, ale wiecie co, testuję. Też, kurde, to na pewno ona jest? Nie, dobra, to jest ona. Daty się zgadzają. Dobra, kurde, testujmy. Zobaczmy, czy moja teoria się zgadza, że inżynierowie są git. Sprawdźmy to. Następny. Wiecie, no mogę sobie dwa dziennie dostać. No jednak dobra. Długość pobytu? Co? Znowu długość pobytu? Jezu, znowu tego nie sprawdziłem i na tym samym się wyrypałem. A. I sobie pani nie wiedzie, bo pani nie ma kwitu. Znaczy karty identyfikacyjnej. Nie wydano, no to słuchaj, mówi się trudno. Bajo, bajo. <laughs> Chyba nie była Stephen Gary, co nie? Chyba nie. Dobra, Papers, Furious, Maria. Nadwaga, no... sześćdziesiąt dziewięć kilo, no ma trochę nadwagę, sto siedemdziesiąt cztery wzrostu się zgadza. Data się zgadza. Maria Frias się zgadza, to się zgadza, imigracja, powiedziana imigracja, tak, imigruje do Arstotzki. Data się zgadza, tu się zgadza, kobieta, według, wszystko się chyba zgadza. Chociaż czekaj, to jesteś podejrzana kobieto. Co to jest? Nie mam nic do powiedzenia? No mi do powiedzenia akurat nie, ale policjantom w niebieskim już tak. Won? Won kobieto poszła. Stąd. Dobra, kim ty jesteś? Dokumenty proszę. Paliny stan... Czekaj, co? Załóżmy się w mały błąd, to dajcie mi proszę dokumenty. Eee, no chyba słuchaj nie. Gościu dwa paszporty miał. Do paki. <laughs> Co to jest? No, słuchaj, paka. Idzie do więzienia. Fałszerzu. <laughs> Ten co kurde rzucił dwa paszporty tako. Nie no, piękna sprawa. Dokumenciki, cyk. Malarstwo. Ribor Alfia, mam tutaj pracę. Praca kilka tygodni, dobra, data się zgadza, tutaj się zgadza, Alfara Ribeiro, dobra, to się zgadza, M P L, w kółku chyba jest git. Faliste włosy ma pięćdziesiąt trzy kilo, sto siedemdziesiąt trzy wzrostu, data ważności się jeszcze zgadza. Dobra, Alfaro Ribeiro się zgadza. Malarstwo? No nie powiedziałem malarstwo, no ale chyba akurat tego nie muszę sprawdzać. Dobra, no chyba się zgadzasz, kobieto. Kobieta Los Randy. Dobra, no witam w kraju. Chyba się zgadza wszystko. Ja serio mam nadzieję, że tego Stevena nie, nie odpowiem z kwitkiem. No bo sobie nie powiedziałem, kto to był. Dobra, dokumenciki. Jest, Gary Stefani. Przeprowadzam się tu.
E, dobra, to najpierw kurde się zapytam ją. To że jeszcze muszą mieć zgodę na wjazd. Cyk. Zgoda na wjazd, a potrzebuję jej. No, po, dobra, powiedzmy, że jej nie potrzebujesz, proszę bardzo, tutaj cyk, cyk. Za stoczką i zakon. A, zgadza się, za stoczkę i zakon. Drugi dzisiaj na błąd, więc jeszcze kary nie dostanę. Brak zgody na wjazd, wiadomo, ale to ostatnie ostrzeżenie. Hajs nam nie, nie zabierzecie, tranzyt powiadasz. Kilka dni. No dobra, się zgadza. Data się zgadza, to się zgadza. Nezok Charlo. No to się zgadza. Mężczyzna. Nie macie na liście. Dobra, to jeszcze tutaj. osiemdziesiąt trzy kilo, sto siedemdziesiąt pięć. Wąsy, no ma wąsy. Siódmy drugi. E, dzisiaj nie jest ósmy? Nie, dobra, do jutra ważne. Okej, git. E, no to co, chyba cię wpuszczam, Bąbel. Chyba, chyba witam w kraju. Chyba. Bawcie się dobrze, no właśnie. To jest najważniejsze, żebym przez was kurde kłopotów nie miał, jak zaraz podejdziecie tutaj z bombą jakąś. Dobra, dokumenciki, cyk. Dołączyć do męża, co? Dobra, data się zgadza, data się zgadza. To się zgadza, Jasim Moreska, Jaśmin. O, się zgadza. Na liście też nie ma. To zaraz tutaj czterdzieści dziewięć kilo się zgadza, sto czterdzieści trzy, kurde, jaka niziutka. Prosta włosy się zgadza, tutaj data się zgadza. Kolechia Wedor się zgadza. Witam Kolechiankę w kraju. Cyk, cyk. Sprawujcie się dobrze. Dobra, kolejny, jedenasty, kurde. Typ na granicy. Co się nie zgadzało? Brak zgodności wzrostu, brak zgodności odcisk kciuka. A skąd mam kurde odcisk kciuka wiedzieć, skoro tam jest tylko jeden? Po co miałem prawo robić? Kurde, ale myślałem, że o, kurde wysokość się zgadza. No dobra. No powiem tak. Maxim Wejszejm. No się zgadza. dziewięć się zgadza. Powiedziałeś, że odwiedziny, bo nie słuchałem trochę. Odwiedziny kilka tygodni, się zgadza. dwudziesty drugi się zgadza. Tu się zgadza. Londos, mężczyzna. O, sześćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt osiem wzrostu. Dobra, się zgadza. I jeszcze nie wygasło. Dobra, no podbijmy ci. Jestem ciekaw, czy ci, których obsłużę źle, w sensie wiecie, źle wpuszczę, to czy oni mi się naliczają tutaj? Chyba się naliczają, dobra, to się liczy każdy, kto do okienka podejdzie, czaję. Dobra, i okres, czy po odwiedziny, czekaj, odwiedziny? Odwiedzam sześć dni, dobra, czy się zgadza, czy się data zgadza, data się zgadza, Kolechia według się zgadza, mężczyzna, ale słuchaj, to idziesz do, idzie za kratki. <laughs> Zwykle to niezgodność. Może nie powinniście tu przychodzić. I już nie chcę nikogo więcej nie obsłużyć dzisiaj. Bo to już chyba była ostatnia godzina. A nie, jeszcze jedna osoba będzie, o! Kurde, myślałem, że to już koniec tego dnia, tu proszę, czternasta osoba. Dzień dobry. Dokumenciki, cyk.
O. Tranzyt, to jest toczka, co? Kilka tygodni, no dobra. Łysiejący się zgadza. O. Że łysiejący? To jest łysiejący? Dobra, to jest łysiejący. siedemdziesiąt dziewięć kilo, sto osiemdziesiąt dwa wzrostu. Dobra, no to się zgadza. Nie wygasło, nie wygasło. To nie wygasło, to też nie wygasło. Obistan Londas się zgadza. To się zgadza. Mos Roberto Moscetti. No, chyba się zgadzasz, chłopie. Ale widzę, że no, niestety nie zdążyłem już kolejnej osoby. Wróćcie jutro o szóstej rano. Dum. Znowu syn choruje. Ja pierdziu. Tylko on choruje, ja nie wiem. Dwuklik rozpoczyna szybką inspekcję. Tańszy lokal. Nie no, do tańszego nie idziemy, no. To jak co? Kurde, ale widzę, że oszczędzałem. I no mnie teraz nie stać na wszystko. Nie stać mi na ulepszenie stanowiska, patrzcie. Przez to, że dostałem tą karę. No. Kurde. Ho, ho. No dobra, no kurde, pięć, pięć hajsu nam nie zrobi różnicy, już bądźmy w tej siódemce. Wiecie, lepszy apartament to zawsze coś. Ewakuowano siedzibę rządy w Paradyżnie. O! Przełomowy zabieg na kręgosłupie udoskonalony. O, to całkiem spoko, wszystko dzięki arstockim lekarzom. No tylko pytanie, czy to nie fake. Tum, tum, tum. Dobra, kurde, strażniku, dawaj kurde hajsik, bo się przyda. Dobra, jest lista poszukiwanych, dajmy ją sobie tutaj z boku. Takie tylko już nie potrzebuję, bo w sumie nikt nawet nie przyjdzie z tego co wiem. No dobra, jak my stoimy w ogóle z hajsem? Mamy za niedługo dostać hajs, bo tu masz też ten typ powrócić, wiecie, z... Od inżynierów. Dobra, odwiedziny? Tak, odwiedziny osiem tygodni. Dobra, to teraz tak. K C się zgadza, terrorystą nie jesteś, Karol Suwitie. No się zgadza. Data się zgadza, tutaj data się zgadza, Saint Memory, mężczyzna. To się chyba zgadza, chociaż czekaj, ta pieczęć coś taka lewa. Dokumenty, kurde. Mm. Zgoda na wjazd, no właśnie, ty co to za pieczęć? Fałszerzu. Coś taka lewa ta pieczęć. <laughs> Nic mi o tym nie wiadomo, no to ale słuchaj. Ale kurde pieniążków dostaniemy od naszego tutaj współpracownika w niebieskim. Won. Poszedł. Kurde stąd. Jaki smutos, kurde. Śmierć Arstotzce. Aha. Eee, jeden? E, co jest? Eee, co ja mam zrobić? Chłop do mnie idzie. Tej halo, pomocy. Powiesz coś, co się dzieje? No sobie bombę mam, masz. To nasza jest? No bomba, słuchaj, pika. <laughs> Oczywiście, że nie. Otwórzcie pokrywę. No dobra, no to... Cyk, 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 cyk.
<laughs> I powiedziałem, teraz nie potrafię na połączenie wyświetlacza. Ten gorszy bo, bo jaką w życiu widziałem, coś po prostu przetnijcie kabelki po kolei. Dobra, jedynka to idzie tutaj, dwójka idzie tutaj, trójka idzie tu, czwórka idzie tu. Git. To z powrotem do roboty. <laughs> Muszę dzisiaj trochę zarobić, dajcie mi bombę. Co do materiału, wy dostaniecie działkę. Dobra, spoko chyba, masz. Tak gówno. Jestem pewien, że w ogóle jesteś warta, bez wyjścia następnego petenta, spoko, już wołamy. <laughs> To za gówno. Najgorsza bomba, jaką widział, kurwa, to widzę chłop doświadczenie już ma. Dobra, cel? Nie, na liście terrorystów cię nie ma, więc git. Dobra, tranzyt, kilka dni, no to dwa mogą być. Dobra, Wasili Bodr Bodrowski się zgadza, Kolechia Jurka City. Się zgadza, mężczyzna, trzydziesty drugi data się zgadza, to się zgadza, pieczęć się zgadza, dobra, to jest git. Teraz to. dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, sto siedemdziesiąt dziewięć wzrostu. Nie wiem, czy nie jest podejrzany ten wzrost. Nie, dobra, git. Mm, wąsy, no masz wąsy. Chyba się zgadzasz, typie, no. Chyba tak, nie wiem, wybijmy cię. No chyba się zgadzasz. Chyba. Sprawujcie się dobrze, no właśnie, sprawujcie się dobrze, obywatelu. I tak, pik, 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 drukowanko. Dobra, cyk. Inżynieria. Przyjeżdża do pracy. Długość pobytu? Na zawsze. No i to jest, to jest to, jakie na zawsze? To trzy miesiące czy na zawsze? Niezgodność. dziewięćdziesiąt dni, no to proszę tutaj, prawda, wizytówkę i cię wpuszczamy. Bo teraz się wszystko powinno u ciebie zgadzać. Przynajmniej tak mi się wydaje. Sprawujcie się dobrze. Cyk, następny. Zgadzało się wszystko, zgadzało. Tylko kurde, to, co mówili, się nie zgadzało u inżynierów. Że coś takie coś przedopiałem. Dobra, i słuchaj, Bąbel nie ma zgody na wjazd. Znaczy nie masz tego kwitu. Karty identyfikacyjnej, o, właśnie. A co to takiego? No, coś, czego nie posiadasz niestety. Bye bye. To było szybkie. Kurde, lubię takich typów, którzy nie mają czegoś, bo wiecie, tak pyk, pyk i kurde już obsłużeni. Jest chłop z Azika, dokumenty proszę. Zaszyfrowałem dokumenty, spoko, masz. Oba, no dostałeś, to to. Przepuściłeś tylko jednego agenta, nie zwyciężymy bez waszej pomocy. Kiedy nasz kraj się urodził, zakon pełnił tę samą rolę co dziś. Gdy nastanie kres tyranii, znów znikniemy. No kurde, sorry, chciałem drugiego przepuścić, ale no zagapiłem się i no nie zauważyłem, że on ma tak na imię. Więc no sorry, bardzo, ale no nie wyszło. No, przestępcą nie jesteś, przepowiadasz się tu, okej. Numer się zgadza, imigracja na zawsze, data się zgadza, data się zgadza, Jonathan Nakandala. Nakandala, się zgadza. A ta pieczęć to taka nie, nie lewa? Dokumenty... Zgoda na wjazd. Nie, dobra, nie lewa. No bo tutaj chyba wszystko się zgadza. Great Rapid jest tam też. Mężczyzna, kurde, w ogóle typu wygląda jakby pijany był. Wąsa osiemdziesiąt jeden kilo, sto siedemdziesiąt sześć, no powiedzmy, że masz tyle. Data wygaśnięcia jeszcze nie wygasła. Proszę bardzo, witam w kraju.
I kolejny. Next. Gra same kobietki, kurde, dzisiaj jako terrorystki. O. O, niziołek przybył. Z Obristanu. Wiesz, z Obristanu ma w ogóle wrażenie, że są niżscy. Imigracja, co? Czyli na zawsze? dwudziesty piąty. To jaki jest inny rok? W ogóle K M J to, okej. Vlad Lebedew się zgadza. To imię no nie ma, co nie? Ciemne włosy. Czy to są ciemne włosy? No niby tak, dobra. pięćdziesiąt sześć kilo, sto sześćdziesiąt pięć wzrostu się zgadza. A no to to się zgadza, chyba wszystko się zgadza. Pieczęć się zgadza. Kal. Chyba jest kal. Chociaż czekaj, kobieta? Tak, tak, tak. Śmierdzi. Jak to jest wasza płeć? A skąd to pytanie? No, że słuchaj, musimy ci rewizję zrobić, bo no, możliwe, że fałszerstwo tutaj się dopuściłeś. A jeśli nie, no to wszystko inne jest w porządku. Ty no, kobieta. Kurde, kobieta. No to wpuszczamy, cyk. E, nie to chciałem, kurwa. Zdjęcie też masz. Kurde. Niepotrzebnie to ruszałem, ech. Dobra, nie chcę wisieć, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. O, ale ma brodę chłop. Dobra, catering. E, a gdzie zgoda na wjazd? Mm, tak. Zgoda na wjazd. I przez rok, co? Do pracy. A to jest wymagane? No niestety jest wymagane. Więc bez zgody na wjazd nie wiedziesz. Tyk. I następny, kurde, dziesięć chłopów już. A jeszcze nawet nam zegar nie mruga, że się czas kończy, wiecie. Dobra, dokumenciki, cyk. Cel podróży. Tranzyt ile? Dwa tygodnie, no dobra, dziewiętnasty, to data się jeszcze zgadza, jeszcze jest ważna, tutaj też jest ważna, men, autograsy się zgadza, kodzik się zgadza, Zachary Lowdach, Lowdal, no git, okej. Okay. E, tu się chyba wszystko zgadza, okulary, ty gdzie są twoje okulary? <laughs> Niezgodność, no właśnie. Ludzie się zmieniają. No to odciski palców, słuchaj. Zobaczymy, czy się zmieniają. No słuchaj, to, to, to nie są twoje odciski palców. Wykryto niezgodność. A, no słuchaj, areszt. Kurde, bąbel, jeszcze tyle chłopów dałem do zaaresztowania. Dawaj pitos, bo ja biedny teraz jestem. To dawaj kurwa pitos. Jeszcze ani jednego strzelania dzisiaj nie dostałem, więc zarobiliście. Dobra, dokumenciki. Dobra, cyk, cyk. Piotr Barbarowicz, odwiedzasz przyjaciół, co spoko, kilka miesięcy. Dobra, kodzik się zgadza, odwiedziny kilka miesięcy, tu data się zgadza, data się zgadza, Enkie mężczyzna, to się zgadza, M P L się zgadza, wszystko tu się zgadza, data się zgadza, osiemdziesiąt pięć kilo. Wzrost, ale ty, ale co, co, coś wzrost się nie zgadza. Jak to się zgadza? A, do dupy z tym. Krótkie kręcone włosy, no to są kręcone włosy. Witam kurde w kraju. Chyba wszystko się zgadzało.
Następny. Może jeszcze uda mi się do dwóch? Co się nie zgadzało? Brak zgodności nazwiska. Serio nazwisko się nie zgadzało? Kurde, myślałem, że dobrze sprawdziłem nazwisko. Wiecie, tak dokładnie dosyć. O, no okej, niech będzie. No, Piotr Milenko. Się zgadza. Ejfo. A to się nie zgadza. A to chyba areszt od razu. Z tego co wiem. Weź pomyłka, dokumentowano swoje areszt. Niestety. I to jest koniec dzisiejszego dnia. Kurde już. Won. Kurde, jeszcze na koniec typa won. Eee, tak, tak to się żyje w tym kraju. Eee, Ministerstwo Dochodu zajęło się wszelkimi uchybieniami. Wasze oszczędności zostaną zwrócone. Aha! Sadgę! No bo no dzisiaj nie dostajecie ani jedzenia, ani ogrzewania. No niestety, takie życie, trzeba oszczędzać. I widzę, że no jakbym mi to dał, no to w sumie dwanaście jedzenia to jest sześćdziesiąt hajsu, to kurde na zero bym wychodził. To tak nie może być. Trzeba tutaj prawda no oszczędzać. dwadzieścia, no trzydzieści dziennie oszczędzać to brzmi całkiem spoko. Mam dziewiętnaście minut odcinka, więc można sobie jeszcze jeden dzień pocisnąć. Więc co my tutaj mamy? Ministerstwo walczy o personel, potrzeba strażników i żołnierzy, konsolidacja i zmiany na granicach. Czy sieć kontroli jest wystarczająco szczelna? No mam nadzieję, że tak. Dobra, ósmego grudnia. To nie osiemdziesiąt drugi. Jest strażnik, to może da nam pitos. Byłoby fajnie. Dostaliśmy klucz. Ale jest toczka. Ministerstwo Przypływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorze! Ministerstwo Sprawiedliwości przejęło zadanie Straży Pogranicza. Jesteście teraz odpowiedzialni za kontrolę nielegalnych przekroczeń granicy. Dostarczony klucz zapewni wam dostęp do broni obezwładniającej, kiedy tylko podniesiony zostanie alarm. Otrzymacie nagrodę za każde udaremnienie nielegalnego przekroczenia granicy. W przypadku chybienia celu zostanie wypłacona mniejsza kwota. Protokół użycia broni. Przejdziecie się diagramowi na następnej stronie. No okej. Czyli biorę klucz, wsadzam go w zamek, który nie wiem nawet gdzie jest. Pewnie się coś wysunie. Wybieram broń i celuję i po prostu pociągam za spust. Czaję, szybko i skutecznie. No, no to mamy poszukiwanych, ten kluczyk niech sobie tutaj leży gdzieś. I zapraszamy pierwszego, kurde. Najpierw strażnik, dawaj pitos. Ja tak z dychę co najmniej powinien dać. Ośm, ty, dwadzieścia? Proszę. Ej, dyszka. Już patrząc... A? Nie będę już po prostu odwiedzał. Zamiast tego będę próbował pieniądze do domu co drugi dzień. Okej. Ty, ale jak to dyszka? Są dwie dyszki. Niby, niby, niby wygląda jak dwie dyszki. Kurde. Nie wiem. Dobra, dokumenciki, cyk. Podejrzany nie jesteś. Spotkanie dyplomatyczne. Oni chyba nie musieli mieć zgody na wjazd, tego co pamiętam. Dobra, Jacob Roger. E, czy to jest oficjalna pieczęć Kolechii? O, Kolechia. Tak, to jest oficjalna pieczęć. Dobra, jest toczka, czy jest? O, no to jest coś, jakiś fałszerz, kurde. Nie, nie zgadzają numery paszportowe. No to ja też nie wiem co powiedzieć, jest za kraty. Co się dzieje? Zarabiamy na tobie pieniążki, przyjacielu. <laughs> Na kimś trzeba, niestety. I wypadły akurat na ciebie.
Dobra, cyk. Stomatologia. A gdzie zgoda na wjazd? Praca. No słuchaj, to nie obchodzi mnie to, jeśli nie ma zgody. Wykryto niezgodność. Cyk. Już daję? Dobra, ma. Dobra. Ty, no, no co to jest? No jak ty masz na imię w końcu? Co ty masz? Trzy imiona i nazwiska? Mam wiele imion? Odciski palców, dawaj. Teraz tu sprawdzimy, czy się zgadza. Dobra, one się zgadzają. Nie, sprawdzę. No niby się zgadza, no dobra. Łyśniący siedemdziesiąt dwa kilo, sto siedemdziesiąt dwa. Jeszcze jest ważna. No dobra, to się zgadza. Aidan Klegowski, stomatologia, data się zgadza, data się zgadza, kolejka wiadro się zgadza. Wszystko chyba się zgadza. Jeszcze kurde, to się zgadza, praca powiedział. sześć miesięcy praca, dobra, wszystko się zgadza w takim razie. Kurde, chłop ma dwa imiona i dwa nazwiska, co nie? Ty, ale w ogóle to się zgadza? Czekaj, bo tak ci podbiłem, już ci oddałem. A cię tu jeszcze potrzymaj chwilę, bo ja nie wiem, czy ta zgoda na pracę się zgadza. O, weź to poka. Dobra, dane zgodne, uff. Bawcie się dobrze. Kurde, to dopiero trzeci obywatel, nas sporo czasu straciliśmy na nim. Co się nie zgadzało? Brak zgodności nazwisko. No ale przecież no się upomniałem o to. A. Nie proszę, potrzeba mi zabieg jest w kolegi. Zresztą i tak nie ufam tu. Tylko w Varsovii są dobrzy chirurdzy. Dał nam albo dwadzieścia, albo dyszkę, przekupstwo. Penowski Daniel, no poszukiwany nie jesteś. No, co ty jeszcze powiedziałeś raz? Hmm, Potrzebuję mi zabieg w kolegi, zresztą i tak nie ufam tamtejszym doktorom. Tylko w Varsovii są dobrzy chirurdzy, no by nie było tam w gazecie coś. Dobra, wiecie co? Wpuśćmy chłopa. Potrzebuję pieniędzy, hardo. Więc kurde wpuśćmy. Łapówkarstwo się szerzy, panowie. Tak, tak, wiem, że upomnienie w dupie mam. Nawet kurde, jakbym chłopa, nie wiem, zaaresztował, to bym dostał mniej pitosu. czternaście dni, co? No dobra. O, trójkąt... Trójkąt włosów nad czołem, co? No to jest taki <laughs> trójkąt niby. Dobra, osiemdziesiąt dziewięć kilo, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu się zgadza. Dobra, Pablo Tajet. Pablo Tajet, tutaj się zgadza. Odwiedziny, powiedziałeś, że odwiedziny? Tak, widzę to czternaście dni, to się zgadza, to się zgadza. Nie, czekaj, to się nie zgadza już. Już stracił ważność. <clears throat> Utracił ważność, przyjacielu. Dopiero co mi go wydano, no to kurde, u fałszerza, u jakiegoś fałszerza musiałeś w takim razie go dostawać. Następny. Pewnie znowu kurde dostanę za dostateczność czy coś. Obywatel, obywatel Arstoczki. Ilu inżynierów spotkaliście? Dzwoniło do mnie czterech inżynierów. Krzywo budowlą, co? Bezruczenie pozwoliłem mechaników mówiłem. W każdym razie w porządku to kontakt okazał się doskonały. Dziękuję za pomoc. Aha! I dwie dyszki.
I ten, dobra, no ciebie chyba wpuszczamy. Chyba, czekaj, me, Mesow, Vesilo, dobra, jest Vesilo. Witam, kurde. Niech żyje Arstoczka. Tyk. Kurde, ja, ja tak trochę sobie zważywiłem. Ten kluczyk może sobie położę tutaj, bo ja sobie ten klucz przywaliłem hajsem, wiecie. A będzie kwaśne, jak na przykład, kurde, będzie, ktoś będzie rzeczywiście chciał przebiegać, a ja nie będę miał dostępu. No dobra, mapa regionów Arstoczka. Czy jest tam taki Landiforma? Jest Landiforma, okej. Dobra, Makowska Marcelina, pięćdziesiąt, Makowska Marcelina, pięćdziesiąt osiem kilogramów, sto sześćdziesiąt sześć wzrostu, no powiedzmy, że tyle. No dobra, zgadza się. Daty się zgadzają, kobieta, Kajhan. Ty Kajhan? No to kurwa jest. Nie ma Kajhanu w Arstoczce. Nie rozumiem was? No to już wam jeszcze kurde pomogę. Ty no, czemu oni tak z daleka idą? Powinniście stać tutaj obok już, a nie gdzieś pola-, poleźliście daleko. Że nawet nie staliście tutaj ze mną. Na granicy i co? Wy sobie poszliście, więc ja będę musiał wszystko ogarniać. Chyba stomatologia. Zamierzam pracować. Praca przez miesiąc. Dobra, no się, to się zgadza, tutaj się zgadza. Oho, nie mamy. E, no to chyba to. Bo tamta to jest chyba letalna. Dobra, cyk. No to drugie wygląda jak, wiecie, broń, broń snajperska. Nawet nie mam kluczyka do niej jeszcze. Bo tam pewnie jest osobny kluczyk. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. No i dobrze, że oszczędności miałem. Znaczy wiecie, niby też... Ty, premia za oko dwadzieścia, o proszę. Pięciu tylko tylko obsłużyłem, więc dosyć niewiele. Ale wiecie, czterdzieści pięć łapówek, dwadzieścia pięć oszczędności, jeszcze dwadzieścia premii za celne oko. Więc i tak wychodzimy na plus, mimo że musimy kurde wyleczyć syna, który zawsze choruje, i kurde nakarmić i ogrzać w tym domu. Więc piękna sprawa. I, i na często zostaje na pięćdziesiąt, mamy już wszystkie upgrade, dostaliśmy kurde kolejny token. Pierwszego nie zgadłem, podejrzewam, że pierwszy był tej kobiety, kurde, co on tam mówiła, że chyba do syna chce dołączyć. Tak obstawiam, że to była ona, a jej odmówiłem. No ale niestety no, nie wiedziałem jeszcze, że jest taka mechanika tych tokenów i że opłaca się być dobrym człowiekiem, prawda? No, ale kurde, trzy dni zrobione, mam dzień szesnasty. W kolejnym odcinku dzień siedemnasty, a ja standardowo mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zostawcie suba na kanale, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku albo na streamku. Bye bye!